Siemanko, z tej strony EmDziak, a dzisiaj zagramy sobie znów w Garten of Banban 6. Przypominam, że moja gra jest w produkcji i pierwszy jej teaser jest już na kanale Galactic Foxes. Link w pierwszej linijce opisu. Lecimy! Czytaj grę. Lecimy. Ostatnio skończyliśmy... O, muszę całą tą cutscenkę od początku. No dobra, trudno. Przeżyję, I guess.
Is that guy over there a friend of yours?
Nie jest moim przyjacielem i nie mam zamiaru się z nim witać.
You can tell him to get down
Nie ma czasu do stracenia. Żyjesz? Nie? Trudno. Ty żyjesz? Nadal nie? Trudno. Bye. Have a great time. Z tego co pamiętam, różowa karta była mi tam potrzebna do jednego z przejść, więc po prostu tam lecę. Bo oni chyba nie wstaną zbyt szybko. Chociaż to nie pierwszy raz, jak oni upadają z jakiegoś powodu. Znając życie i tak zaraz wstaną. Okaże się, że jednak im nic nie jest. Nic im nie jest. Hits. No, let's go. Ciemne zaułki. Chodź tu, dronia. O mój Boże, naprawdę nie trafiłeś? Dawaj, leć tam. Jakby ja nie wiem, na których korytarzach ja mogę być w ciemności, na których nie. Chyba na tym mogę akurat. To jest dziwne, bo jakby jesteśmy uczeni tego, żeby nie trzymać się w ciemnościach, ale w niektórych ciemnościach mogę się trzymać i mogę mieć w to wyrąbane, tak jak tutaj. Sobie po prostu zeskakuję po tych schodach i nic mnie nie goni, nic mnie nie atakuje.
Hold up, let's stay together.
O, siema.
My head hurts. Did you see where Sir Dadadoo went after our skirmish?
Dadadu. Nie.
Wait, I know this place. The switch should be on the office above, but getting in there won't be easy. We would have to activate the four locks of the door from down here, but they need fixing first, and they need power. I can fix them if there's power, but I remember the sheriff rigging the power switch so that it would alert the entire facility to our location if activated.
Aha.
It would trigger an alarm, which is sure to attract some unwanted guests.
Ups.
If you could cover me from above while I fix these switches down here, we might just be able to get into that office.
Aha, chyba rozumiem, co muszę zrobić.
I'm ready when you are.
Okej, to chyba... A, ja będę musiał go oświetlać wtedy, kiedy będzie atakowany. Z góry. I guess.
Jestem gotów, kiedy ty będziesz go... A, bo tutaj jest zasilanie też. Tam jest przełącznik kolejny do drzwi. Eyes on the ceiling. Oh, okej.
Don't panic! That was expected! Keep your eyes on the 12 lights around me. If they turn red, point one of the light poles at them. You can control them.
Okej.
If too many turn red without your interference, we're done for!
Okej.
Eyes on the ceiling, too. The light up there needs to be recharged after each use.
Dobra. Rozumiem.
Here they...
Lewo. Góra. No to ile ona będzie się ładować?
One down!
E? Aha. Aha. Nie rozumiem chyba. Bo jakby ja tam... Strasznie dużo ich było to raz, dwa, że jakby nie mogłem ciągle kliknąć tego na górze tej lampy. Było powiedziane, że ona się ciągle ładuje. A co to znaczy, że ona się ciągle ładuje? Przecież ja jej jeszcze nie zdążyłem ani razu użyć. Czemu lampa sufitowa się ładuje? To jest start reboot. To jest... A, czy ja muszę resetować za każdym razem tą lampę energią?
Eyes on the ceiling, too. The light up there needs to be recharged after each use. Here they come!
Dobra. Okej, czyli ono nie było naładowane po prostu. Teraz na niego. Jest ten z góry. Lewo. Góra. Nie, lewo, lewo! I góra! Jeez.
One down!
Muszę to zresetować. Po drugiej stronie się pojawiał, fuck. Dobra. Jest wielkolud.
Two more!
Cyk. Cyk. Po tej stronie bezpiecznie. Po tej stronie teraz muszę. Prawo. Góra. Prawo. Muszę naładować energię. Hits. Hits!
One more!
I to! No nie, no nie zdążyłem! No fuck! No jak to się nie klika? No przecież ja mam pokazane powiadomienie tego, że jakby widzę znaczek tego, że mogę to kliknąć, klikam E nawet po 3 razy i to się nie klika. Jaka spieprzona jest ta gra. Jeez. Naprawdę, to jest jedna z 78 mechanik w tej grze. Mogliby chociaż mechaniki, które istnieją w tej grze od zawsze poprawiać między grami. Chociaż tyle.
Don't panic! Cards after each use.
Jeez, będę tydzień słuchał teraz tego typa. Za każdym razem.
Here they come!
Przez to, że tu trzeba tak strasznie biegać. Lewo, prawo. Dobra.
One down!
Naładować. Muszę jak najprędzej to ładować. No tu jest na razie bezpiecznie. Teraz tutaj góra. Teraz idę naładować od razu. Dół. Prawo.
Two more!
Fuck, jesteś ty. Ciebie się pozbyć. Po tej stronie jest na lewo. Idę od razu naładować. Nie ma czasu do stracenia. Tu do góry. Git. Tu na prawo. Na prawo.
One more!
I do dołu. Teraz idę naładować to od razu.
Ta strona jest na razie bezpieczna, już nie, lewo. Jest wielkolud, wielkoluda odstraszam. Tu muszę iść na lewo w górę. Lewo. Góra. Idę naładować. Trudno, że się pojawił akurat. Trudno. Tu idę na lewo. Wielkolud. Najpierw lewo.
Done!
Teraz o, dobra.
Activate the switch and let's head back. I don't want to spend another minute in this place.
Ja też nie. Już nie chcę. Mam dość. Mam dość tej minigierki. Była chociaż interesująca, to muszę przyznać. Względem tych poprzednich ta chociaż była interesująca. Miała fajną mechanikę, ciekawe zastosowanie przycisków i tak dalej. I co, idziemy? O, no dobra, to nara. Teraz stąd pewnie wracamy znowu do tamtego przejścia. Znowu coś się wydarzy, stanie dużego, grubego. Nie wiem. Przerwa na kawunię. I jak już to skończymy, to będziemy musieli iść do ostatniej strefy pewnie. Idziesz? Idziesz. No widzę, że ośmiornica z... Ośmiornica, kałamarnica, świetnie, emdziak. Ziomo zmienił swoje umiejscowienie. A. Aha. No. Kurde. O mój Boże. Ten mnie przyblokował tu, ten się zablokował tam. Tu leć. Muszę ominąć to drzewo cholerne. Ja nie ufam tym lampom. Nie ufam tym lampom ani trochę. Za grosz, bo one się teraz pozapalają. Dronie? Leć! Bo one się teraz pozapalają, a zaraz wszystkie zgasną i będę musiał cały ten fragment przechodzić od nowa. Bo się okaże, że jednak mnie w konia robili. Jakby tych twórców na to stać, naprawdę. Jestem w stanie uwierzyć, że oni specjalnie, żeby wydłużyć
Hang on. We need to talk. We've been making great progress so far, and it's really getting my spirits up.
duże postępy i to naprawdę podnosi mnie na duchu.
I'm in the mood to tell a joke. Ready?
Kolejny opóźniacz.
What do you call a toad that's upset?
Toadster.
Unhoppy. <laughs>
Unhappy. O mój Boże, dobra.
Wszystkie się ubawiły.
Did you hear that?
Tak, słyszałem to i...
They laughed. Last time I told a joke, all I heard was yelling.
Nie interesuje mnie to, co ty tam słyszałeś. Goń mnie. Albo zaraz umrzesz. Nie interesuje mnie kompletnie to, że ty jesteś zajarany tym, że śmiali się z twojego żartu. Bo ja nie czuję się bezpiecznie stojąc tam z tobą w ciemnościach. Nie mam zamiaru. Cześć! Kałamarnico. O, Banban! Żyjesz! Banban jednak żyje, niemożliwe.
All we need is one more switch and we're good to grab the scepter. I guess you could say our day won't be terrible for much longer.
Ja, na pewno.
Anything happen while we were away?
Nothing. It's strange.
To dziwne.
I agree. Sir Dadadoo is up to no good.
Nabnab showed up. Although I'm not sure if anyone would be happy to hear this. He tried some of his usual shenanigans, so I put him in a cage. Also, your big cat friend just walked in here like he knew the place. I didn't dare get close to it.
Koci przyjaciel.
Really? I need to go see her. She's one of the few that appreciate my jokes.
Stinger Flynn wanted a word. Feels weird being on the same side again after all that's happened.
Okej. O, Nabnab w klatce faktycznie. Cześć, koci dinozaurze. Koci dinozaur. I co, i nic nie zrobisz z tym faktem? Myślałem, że będzie jakiś dialog. Ale najwyraźniej nie. Cześć, Nabnab. Siedzisz w klatce, głuptasie. I Stinger chce na słówko, było powiedziane.
I wanted to let you know that this is all happening because of you.
A. Wiem!
Never convince yourself otherwise.
Wiem! To wszystko moja wina.
If you hadn't intervened with my plan or the Queen's, you'd be home on your warm bed. I would be free of my shackles, and everyone you hurt would not have been hurt.
I tak będę leżał. A wszyscy, których skrzywdziłeś, nie zostaliby skrzywdzeni. Dobra, tam gadasz.
And ask yourself this. If I wasn't hooked up to pipes that drained me of my givanium and shrunk my size,
Gdybym nie był podłączony do rur, które pozbawiły mnie giwanium i zmniejszyły mój rozmiar.
could my original size have aided us in our predicament?
Czy mój oryginalny rozmiar mógł nam pomóc w naszej trudnej sytuacji? Nie.
Because of your foolish decisions, we are even less likely Now to ever get back to the children. Regardless, there's another thing I want to show you.
No dawaj, pokaż mi.
It sure looks like you need it.
O mój Boże, znowu będziemy mieli jakąś schizę. Schizę życia.
Morning, sleepy fellow. You should have kept sleeping.
Siema.
We're still waiting for the bus. Man, I'm so tired.
Wciąż czekamy na autobus.
Quit whining. You're not the only one. Maybe sleep for a bit like Opila.
A bit. She's been sleeping for days.
The bus is here.
Finally.
Jaki autobus! Yo!
Ignore that. It's not the correct one.
Oh man. Why are we even doing all of this? I don't want to go to the beach anymore.
Oh man.
I just want to go back.
We cannot. We must get to the beach. I will be frank. I did not know it would be this difficult to reach our destination.
Nie wiedziałem, że dotarcie do celu będzie tak trudne.
If it weren't for your infuriating actions, we would not be in this current predicament.
Really, Stinger? My actions or your non-existent driving skill? I think Opila can drive better than you, and she doesn't even have hands.
<laughs>
You sure you want to do this again?
Do what again? No need to get aggressive. Actually, I think now would be the time that we just go home.
Do you have any idea how to get back from here?
Well, no, but the captain and I could definitely figure it out. Right, Captain?
Deszcz pada nawet przez...
Captain?
Deszcz pada nawet przez ten...
Another bus is here.
Przez daszek.
No one wants to conversate with a being who is less useful than the seat they are sitting on.
<laughs> Niż fotel, na którym siedzi. O, kapitan idzie.
Get back here. This is the wrong bus too.
Nie, kapitanie! To zły autobus!
The captain got kidnapped. What are we gonna do?
O nie.
I'm thinking.
<laughs> Kapitan został porwany.
Nab Nab!
We just lost two.
O, Nabnab został przejechany.
This wasn't supposed to happen. We need to follow them.
Wait, is that the correct bus?
Staram się być poważny z fabułą tej gry, ale jak sami widzicie, jest ciężko. Pamiętajcie, że moja gra jest w produkcji. Pierwszy link w opisie. Moja własna gra horror to będzie FNAF, a nie Garten of Banban. O! No okej, ubawiłem się trochę.
Zaraz, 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 zaraz. Jak już i tak tu jestem. O, jest nasz dwugłowy przyjaciel. Ślimak. Który też uciekł z klatki, najwyraźniej. Headphones. Chodź tu, dronie. Chcę się tobie przyjrzeć, jak ty wyglądasz teraz. Ej, dobra, ale szanuję za jedną rzecz. Kolor światła też się zmienia w zależności od koloru, jaki wybierzemy. Szanuję. Muszę to przyznać. Szanuję. Bo to nie jest do końca pójście na łatwiznę. Dodali nową funkcję i dodali też kustomizację tej funkcji. Cześć!
We should have the last switch activated.
Ostatni przełącznik, no da.
I found two of these key cards laying around. Ban Ban, I mean Uthman, took one and left one for you.
Banban to znaczy Ufman.
He saw you taking a nap and decided to head there alone. You should be able to catch up with him.
No okej, czemu uf nam?
He gets really just erratic when I call him Ban Ban. Do you know why that is?
Staje się strasznie nieobliczalne, jak nazywa się go Banbanem. O, to jest niebieska karta! Niebieska karta. Niebieska tu była, prawda? Niebieska, prawda? Niebieska, prawda? Niebieska, prawda? Niebieska, prawda? O kurde! EmDziak się polepszył w parkurze w Garten of Banban. O! Widać ten skill. Tygodniami ćwiczyłem teraz ten parkour. Codziennie, dzień w dzień. Nabiłem sobie 30 godzin w tej grze tylko po to, żeby na nagraniach za pierwszym razem wskakiwać w takie miejsce. Obiecuję, tak było. Na pewno. Kurde, zielona tu była, co mi się usrało, no? Zielona! Nie niebieska! Pum. No dobra, to Banbana myślę, że będziemy gonić już w następnym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek się podobał. Dziękuję wszystkim za oglądanie, dziękuję wspierającym. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych filmach, materiałach, live'ach, coverach. No i cześć! Miłego dnia wszystkim!